Cześć, to jest podcast Skuteczniej. Ja nazywam się Bartosz Puhacz i na co dzień zajmuję się zawodowo sprzedażą, prowadząc ponad czterdziestoosobowy zespół. Na przestrzeni lat zaobserwowałem, że najskuteczniejsze osoby w tej branży to ludzie, którzy nieustannie, ciągle się rozwijają. Dlatego powstał ten podcast. Tutaj dzielę się moimi przemyśleniami, narzędziami i doświadczeniem w temacie rozwoju i sprzedaży. Tak żebyś mógł, mogła wykonywać swoją pracę i żyć skuteczniej. Obserwuj, subskrybuj, daj kciuka w górę, a po wysłuchaniu oceń ten podcast. Dzień dobry, cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku. Kiedy wartości są jasne, to wybory są proste. To zdanie słyszałem kiedyś u Rafała Mazura i wyryło się w mojej głowie. Jak pewnie się domyślasz, dzisiaj porozmawiamy o wartościach, bo każdy z nas jakieś ma, ale czasami mogą być nieuświadomione. W tym odcinku powiem Ci, po co w ogóle sobie je określić. Powiem Ci też, jakie są moje wartości. Tutaj się chwilę nad tym zastanawiałem, czy by na pewno to zrobić, ale myślę, że to zrobię, bo będzie to przynajmniej fajnym przykładem dla Ciebie, tak mi się wydaje. No i na koniec powiem Ci, jak podejść do ich określania, wyznaczania. Mam na to jakiś w miarę prosty, sprawdzony sposób. Tak jak ja rozumiem wartości, to one dla mnie są fundamentem, trochę można powiedzieć takim szkieletem tego, jak chcę, żeby wyglądało moje życie, no i stanowią drogowskaz, którą drogą pójść, no bo czasami wiadomo, jestem na rozstaju dróg, czyli wartości to dla mnie fundamentalne przekonania i zasady, którymi na co dzień kieruję się w życiu. Po co je mieć? No bo one dają, tak jak wspominałem, jasność w podejmowaniu decyzji. Dalej dają odporność na wpływ innych osób, a zwłaszcza my w Polsce mamy problem z asertywnością, więc wartości mogą być przydatne. No i postępując zgodnie ze swoimi wartościami, jesteś spójny, spójna w działaniu, w życiu. Czy to oznacza, że jak spiszesz swoje wartości, to już zawsze będziesz postępować właściwie? No oczywiście nie. Jesteś człowiekiem, będziesz popełniać błędy, będziesz podejmować złe decyzje, czasami zapomnisz być może o swoich wartościach, chociaż o tych fundamentalnych wydaje mi się, że tak niełatwo zapomnieć. Ale umówmy się, nie zawsze twoje decyzje będą w stu procentach zgodne z tobą, popełnisz czasami błędy i to też jest okej. Jeżeli moja pamięć nie robi mi jakiegoś żartu, to wyglądało u mnie to tak, że pracę z wartościami zacząłem podczas terapii, na którą wtedy chodziłem jakieś siedem miesięcy. Wtedy to był taki moment, że chciałem jakiś tam obszar w moim życiu sobie uporządkować, chciałem się doedukować, zdobyć narzędzia, więc pracowałem z terapeutką. No i w pewnym momencie w czasie trwania tych kilku naszych sesji, pamiętam, dużo wtedy pracowałem, byłem jakiś taki przytłoczony. Wtedy jeszcze nie potrafiłem chyba sobie tak dobrze radzić z presją, i z intensywnością, w jakiej żyję. Dzisiaj mam oczywiście cały zestaw narzędzi, który mi pomaga z tym pracować i też optymalizuje wszystko tak, żeby tego odpoczynku było jak najwięcej. Natomiast wracając do tematu, pamiętam, terapeutka poleciła mi pracę nad wartościami. No i ona budowała to w takiej metaforze, która być może dla zwłaszcza tej męskiej części słuchaczy będzie wydawała się no, niekoniecznie potrzebna, natomiast możesz to zrobić też w inny sposób. No ona poleciła mi wtedy, żeby na kartce papieru wypisać swoje najważniejsze, kluczowe wartości i do każdego z nich narysować jakiś kwiatek. Budowała to w takiej metaforze, często też w hipnozie lub w medytacji przywoływanej, czyli wewnętrznego ogrodu, czyli że mamy swój wewnętrzny, mentalny ogród, który należy pielęgnować. No i gdy narysujesz sobie te kwiatki, określisz te swoje wartości, to idąc za tą metaforą, ona mi zarekomendowała, żeby przejrzeć gdzieś tam swoje działania w ostatnim tygodniu i zastanowić się, na ile z tych działań było zgodnych z moimi wartościami, przybliżających mnie do moich celów, a na ile były być może to działania niezwiązane z nimi. No i przy każdym tym kwiatku miałem sobie zapisać też, na ile od jeden do dziesięciu w danym zeszłym tygodniu w zgodzie z tą wartością żyłem, na ile o to dbałem. No i wydawałoby się, że to proste narzędzie do autorefleksji i takie też jest, ale jest też bardzo skuteczne, bo jeżeli widzę, że jeżeli mam na przykład osiem swoich głównych, korowych wartości, przynajmniej u mnie tak to wygląda dzisiaj, no ale nie wiem, trzy zaniedbuję, no to być może to jest sygnał, żeby tą uwagę zwrócić ku nim. No idealnie byłoby raz w tygodniu sobie robić taki przegląd i to sprawdzać. Ja przyznaję, nie robię tego raz w tygodniu, robię to raz na kilka miesięcy, czyli ja moje wartości mam spisane w notatniku na telefonie i jest to przypięta notatka, do której co jakiś czas sobie wracam, czytam je sobie, patrzę, czy nadal są moimi wartościami, czy być może coś się zmieniło, ale one się nie zmieniają, przynajmniej, przynajmniej na tę chwilę. No i też zastanawiam się, na ile żyję w zgodzie z nimi, w prawdzie z nimi i tak dalej. Jeżeli coś jest zaniedbane, to zastanawiam się, z czego to wynika i jak mogę to poprawić. Tak jak wspomniałem, na mojej liście wartości jest ich osiem. One są dość rozbudowane, tak bym powiedział, bo każda z nich dla mnie jest wielowymiarowa i nie oznacza tylko jednego. Za chwilę Ci je przeczytam. Nie oceniaj ich, to są moje wartości, ty możesz mieć zupełnie inne, możesz się z nimi nie zgadzać, dla mnie to jest okej.
Bardziej chcę Ci je pokazać, żebyś zobaczyła, zobaczył, w jaki sposób ja do tego podszedłem i jak sobie je krótko też zdefiniowałem. Powiem Ci o nich wszystkich. Kolejność, w jakiej je wymienię, jest przypadkowa. Dla mnie każda z nich jest tak samo istotna. Pierwsza z nich to zdrowie, bo ja chciałbym w życiu żyć długo. Kiedyś sobie założyłem, że będę żył sto czternaście lat, sto czternaście lat w dobrym zdrowiu. Na tyle, żeby sobie fajnie funkcjonować, gdy będę w starszym wieku. Czy tyle dożyję? Nie mam pojęcia. Nie ma to dla mnie też większego znaczenia, bo bardziej to mi pomaga w tym, że już dzisiaj muszę podjąć się odpowiednich wyborów, żeby inwestować swój czas, energię w to, żeby kiedyś żyć w dobrym zdrowiu i na setne urodziny móc przebiec maraton. Jeżeli będę żył krócej, trudno, natomiast dla mnie ważna jest ta jakość przy okazji. No ale wierzę też w to, że medycyna pójdzie już na tyle do przodu, że będziemy mogli dbać o przedłużanie swojego życia chociaż trochę. Druga sprawa to dla mnie trzeźwość, czyli mam na myśli tutaj budowanie życia w prawdzie, wolnego od rzeczy lub zachowań, które działają na mnie destrukcyjnie. Wydaje mi się, że prawie każda osoba lub zdecydowana większość w dzisiejszym świecie jest od czegoś uzależniona. Dla mnie życie w trzeźwości to bycie wolnym i przeżywanie życia na własnych zasadach w zgodzie z prawdą. Natomiast nie każdy nałóg moim zdaniem jest zły, bo nałóg zarabiania pieniędzy przynosi mi bardzo dużo korzyści, na przykład z niego zrezygnować nie chcę. Numer trzy. Dbanie o związek i relacje z ważnymi dla mnie osobami. Myślę, że tu wyjaśniać nie trzeba. Ja relacje buduję raczej w sposób jakościowy. Nie ma takich bliskich relacji wokół mnie bardzo dużo i nie inwestuję w nie bardzo dużo swojego czasu, ale gdy już go inwestuję, to wydaje mi się, że jest to głębokie i wspierające budowanie relacji. Numer cztery to u mnie wartość pod tytułem bezpieczeństwo i niezależność. Ja nigdy w życiu nie chcę być zależny od kogoś, nie chcę tego, chciałem od zawsze wyjść poza system, wyjść z Matrixa. Jestem sobie ogromnie wdzięczny, że jestem dzisiaj w takim miejscu, że już tą niezależność mam. Ja tą niezależność i bezpieczeństwo głównie rozumiem przez bogactwo i zarabianie ogromnych pieniędzy i mnożenie ich, bo w dzisiejszym kapitalistycznym świecie, no nie ukrywajmy, pieniądze są bardzo ważne, dzięki nim można więcej, można lepiej, pełniej żyć, więcej doświadczać, no i nikt ci nie mówi, co masz, co musisz robić i dla mnie to było i jest moją główną motywacją do zarobienia ogromnej fortuny. Pod numerem pięć mamy rozwój osobisty, czyli praca nad sobą i dążenie do doskonałości. Ale nie do doskonałości, żeby być perfekcyjnie super człowiekiem, Bardziej w takim ujęciu, żeby stawać się troszeczkę lepszym o ten zero przecinek jeden procent codziennie, żeby budować, poszerzać swoją świadomość, doświadczać nowych rzeczy, doświadczać nowych kultur, doświadczać wszystkiego i poszerzać swoje horyzonty. Tym jest dzisiaj dla mnie rozwój osobisty i jest to dla mnie super ciekawa przygoda. Następny ważny punkt to zaufanie. Zaufanie do samego siebie. Czyli ufam sobie i wiem, że zawsze znajdę sposób, zawsze znajdę rozwiązanie. Dlaczego? Bo ufam sobie i wiem, że to zrobię. Po prostu. Przedostatnia wartość na liście to bycie w porządku, rozumiane dla mnie przez szczerość i lojalność. Bycie w porządku w dzisiejszych czasach, moim zdaniem, odchodzi do lamusa. Ja wychowałem się w kręgach osób, gdzie zasady były ważne i były respektowane. Tego się nauczyłem, to ze mną zostało do dzisiaj, w, oczywiście w trochę innej formie, natomiast dla mnie to jest ważne. I numer osiem, pomaganie innym i zrobienie czegoś dobrego dla świata. Ja chcę dawać wartość, rozwijać innych potencjał, bo daje mi to dużo radości, satysfakcji, kiedy pomagam komuś na przykład w pracy zawodowej i widzę, że ta osoba dzięki mnie rośnie, rozwija się, osiąga coraz lepsze wyniki. Jest to dla mnie rewelacyjne. Jest to jakiegoś rodzaju dla mnie spełnienie w pracy zawodowej. A przy okazji chcę żyć długo, więc chciałbym coś dobrego na tym świecie po sobie zostawić. No i krótko podsumowując, każda z tych wartości dla mnie przekłada się na jakieś konkretne działania. Dla przykładu, jeżeli mamy zdrowie, no to u mnie jest trzy do pięciu razy trening w tygodniu, zimne prysznice, sauna, staram się w miarę dobrze jeść, robię badania, chodzę do lekarzy, inwestuję w suplementy, w jakieś urządzenia, czyli dbam o to na wielu płaszczyznach, a nie tylko mówię, że robię. Oczywiście to nie oznacza, że czasem nie zjem czegoś niezdrowego, bo na przykład przy żywieniu raczej kieruję się zasadą osiemdziesiąt na dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent staram się jeść raczej dobrze, dwadzieścia procent czasami zbłądzę, żeby też nie popadać w skrajności, bo żadna skrajność w mojej opinii nie jest chyba dobra. No dobra, jeżeli temat wartości Cię zaciekawił, to powiem Ci, jak stworzyć swoją własną listę. Po pierwsze, no to listę robisz tak, że zastanawiasz się nad tym, co jest Twoją wartością, ale do tej listy dodałbym też punkt drugi, czyli stworzyć sobie listę rzeczy, których nie chcesz i nie tolerujesz w swoim życiu. Czasami one będą odbiciem tych Twoich wartości. No dobra, ja w ogóle swoje wartości trzymam w notatniku, tak jak wspominałem. To jest notatnik zwykły, aplowski, ten darmowy. On jest połączony z komputerem, więc na kilka kliknięć mogę sobie w tą notatkę wejść. To jest notatka przypięta, oznacza, że leży, w sensie wisi gdzieś tam u góry w moich ważnych notatkach. No i w kroku pierwszym weź sobie kartkę albo odpal notatnik. W kroku drugim, no to zastanów się, co jest dla Ciebie bardzo ważne w życiu, a czego nie chcesz i nie tolerujesz. Wtedy możesz sobie zatrzymać ten odcinek i daj sobie na to Kilka dobrych minut, żeby tak solidnie się nad tym zastanowić. Następnie, jeżeli z trudem już będzie ci to przychodzić, to w wyszukiwarkę wpisz lista wartości i możesz się nią zainspirować. Nie polecam robić tego od razu, lepiej swoimi własnymi siłami najpierw wykrzesać z siebie to, co przyjdzie ci na myśl, bo twoja podświadomość ci to podpowie, jeżeli odpowiednio nastawisz swoją głowę. No idąc dalej, jeżeli tych wartości wypiszę zbyt dużo, to polecam Ci tą listę odchudzić i tak naprawdę zastanowić się, co jest dla Ciebie najważniejsze. Ja rekomendowałbym, żeby tych wartości było między sześć a osiem, bo to mają być takie wartości, które ze spokojem wymienisz, kiedy ktoś w nocy Cię obudzi, a nie takie, których nawet sama, sam nie będziesz pamiętał. Gdy tą wstępną listę zrobisz, to ja polecam przez kilka dni w ogóle sobie to sprawdzać, czytać, zobaczyć, czy na pewno wszystko z Tobą rezonuje. No i zastanawiać się też, czy Twoje działania są spójne i zgodne z tymi wartościami, czy tylko te wartości, niektóre z nich na przykład sobie wypisałeś, bo tak wypada lub tak narzuca na mnie społeczeństwo lub moje środowisko. No i potem, gdy już tą listę będziesz mieć finalną, wracaj do tego raz na jakiś czas. Na początku robiłbym to częściej, potem rzadziej. Myślę, że na początku z dwa razy chociaż w miesiącu byłoby to w porządku, bo jednak powtarzanie jest hipnotyczne, więc będzie ci się to utrwalało. A gdy wpadniesz w jakiś dołek, będziesz czuł, czuła przytłoczenie, nadmiar pracy i coś będzie nie grało, wróć sobie do tej listy wartości jak najszybciej i zastanów się, na ile każdą z nich realizujesz od jeden do dziesięciu. Możesz sobie wtedy narysować te kwiatki, o których Ci wspominałem. Gdy będziesz się podejmować jakichś trudniejszych decyzji, wyborów życiowych, warto przez prosty filtr przepuścić tą decyzję. Zadać sobie pytanie, czy to jest zgodne z moimi wartościami. No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Pamiętaj, że twoje wartości zmieniać się mogą, bo one na pewno będą ewoluowały chociaż trochę przez lata. Dziwne by było, gdyby nie ewoluowały, bo to będzie oznaczało, że ciągle stoisz w miejscu. Chodzi o to, żeby przede wszystkim być szczerym sam, sama ze sobą, no i po prostu czasami powiedzieć sprawdzam. Zanim przejdziemy do podsumowania, dwie szybkie kwestie. Po pierwsze, stworzyłem newsletter. Jeżeli jeszcze się nie zapisałaś, nie zapisałeś, to w opisie tego podcastu znajdziesz link. Druga sprawa, jeżeli oglądasz to na YouTubie, kliknij subskrypcję, jeżeli na Spotify, kliknij obserwuj, to pomoże mi zwiększać grono odbiorców, a jest to dla mnie ważne, bo rozwój podcastu przy tak szerokiej konkurencji jest to dosyć trudne zadanie. No i krótkie podsumowanie. Pamiętaj, że wartości to ma być twój fundament do podejmowania decyzji. To one mają być twoje, nie kopiuj moich, nie kopiuj cudzych. Spisz je, przetestuj, używaj codziennie. No i pozwól im ewoluować. I pamiętaj, żeby być szczerym, szczerą ze sobą, bo to z tą osobą, którą widzisz w lustrze, będziesz już do końca swojego życia. To był Bartosz Puhacz, podcast Skuteczniej. Subskrybuj, obserwuj, zostaw kciuka i podaj dalej. No i pamiętaj, że cokolwiek robisz, rób to skuteczniej. Cześć.